26 krok. Jesteście ze mną? Szybki krok, bo za moment zaczynamy meridianologię. Wczoraj odpowiadałam na Wasze pytania, więc jeżeli będziecie pisać pytanie, ja będę je zbierać i raz w tygodniu odpowiadać. Ktoś mi mówił, że tak kamera mi źle pokazuje i to jest takie oświetlenie górne i wydaje mi się, że jest ok. No jestem w pracy w gabinecie. 26 krok. Co pijemy, ile pijemy, dlaczego pijemy i jak to wszystko wyliczyć. Jeżeli mnie widać, jeżeli mnie słychać, to bardzo proszę napiszcie, że widać i słychać. Jeden komentarz. Jeden komentarz. Jeżeli widać i słychać, to napiszcie. Tam jeden człowiek doszedł, to napiszcie, widać i słychać. Wszyscy się przygotowują do meridianologii, którą zaczynam już za godzinę. To muszę się przemieścić do innej sali wykładowej. Ale przygotowałam mnóstwo materiałów, wydrukowałam sobie i napisałam. I będziemy teraz poznawać te piękne rzeki, które płyną, popatrzcie, naszym ciałem. To jest meridianologia. Więc jeszcze można się dołączyć, jeżeli ktoś chce nauczyć się pracować ze swoim ciałem i trochę poznać medycynę chińską, jeszcze można szybko się dołączyć, szybko opłacić, bo cena promocyjna kończy się dziś, a jeżeli nie, zostańcie ze mną na ścieżkach zdrowia i ja obiecuję, że jesteśmy po połowie kroków, a jeszcze mamy bardzo dużo i pomału będę Was tymi ścieżkami prowadzić, będą i punkty akupunkturowe, i różne inne zasady, które robimy. Czyli tak, ile pijemy? Pijemy 30 ml na kilogram wagi. Co to oznacza? Na 50 kg moich pijemy ile? Pijemy 1,5 litra. Na pana 100 kg pijemy ile? 3 litry. Co pijemy? Pijemy ciepłą, gotowaną wodę. Jak często? Pół godziny przed jedzeniem i uwaga, nie wcześniej niż 2 godziny, a czasami dłużej po jedzeniu. Rano ja już piję 3,5-4 szklanki, męża rozpiłam do 2 dużych, buntuję się i piję, więc ja radzę naprawdę pić dużo. Dużo wody nawilża układ limfatyczny, układ krwionośny, nasze oczy, jamę ustną, te wszystkie nasze soki żołądkowe, to jest nasza żółć, to jest nasza cera nawilżona. Przepraszam, kawa, herbata, to przede wszystkim odciąga włagę i wilgoć i jest moczopędny. A nam chodzi o to, żeby wprowadzić do ciała i nie wysikać. Dlatego pijemy niedużymi łykami, ciepły, żeby od razu dużą krzywizną żołądka weszło do jelita, tam się wchłonęło i nawilżyło całe nasze ciało. A co robić tym, kto nie ma ochoty do picia? Uczyć się pić, ponieważ picie i woda to podstawa naszego życia. Nie chcemy mieć gęstej krwi, gęstych mazi stawowych, gęstych łez. Nie chcemy mieć gęstej żółci, bo to jest droga donikąd, to jest droga do choroby. A my z Państwem tu idziemy ścieżkami zdrowia razem i już w zasadzie prawie miesiąc, niedługo będzie rocznica. No miesiąc to już jest jakaś data, to jest pierwszy miesiąc, taki miodowy.
A dalej pójdziemy dalej. I ja mam bardzo dużo ciekawych projektów, o ile będziecie chcieli mnie słuchać, natomiast zadawajcie pytania, na wszystkie będę odpowiadać. A teraz pamiętamy, ciepła woda gotowana zawsze, minimum 1,5 litry, pół godziny przed jedzeniem, rozliczając 30 ml na kilogram ciała. Im więcej ważymy, tym więcej pijemy. I na noc nie za dużo, a i w ciągu dnia naprawdę woda zawsze z Wami. I tak jak porządny Chińczyk zamawia w knajpie herbaty bez herbaty, czyli herbatę i nie wkłada torebki, starajcie się pić samą wodę. I ja jestem pewna, że to jest milowy krok do zdrowia. Kiedyś mówiłam, jak pić rano, teraz opowiadam, ile pić na dobę i nieważne, czy lato, czy zima, minimum 1,5 litry, a staramy się pić dużo więcej, tylko ciepłej wody. I niedużymi łykami, żeby nawilżyć ciało, a nie pęcherz moczowy i wysikać. To jest do odżywiania naszego ciała, więc kocham Was bardzo, wszystkiego dobrego i jeszcze można się dołączyć do meridianologii, na którą serdecznie zapraszam. Do zobaczenia niedługo.